Dzień dobry, w imieniu HCL Software witam Państwa Wojciech Wilk. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co to jest volt. Volt jako różnica potencjałów elektrycznych pomiędzy dwoma punktami przewodu liniowego. Nazwa volt pochodzi od nazwiska włoskiego badacza zjawisk elektrycznych. Volt oznaczany jako V jest liczony jako watt przez amper. Nie, oczywiście nie ten volt jest tematem dzisiejszego spotkania. HCL Domino Volt ma bardzo duży potencjał, którego miarą jest sukces firm, organizacji korzystających z tego rozwiązania. W trakcie sesji na temat rozwoju platformy HCL Domino wspominałem o rozwiązaniach HCL Volt i dzisiaj chciałbym poświęcić temu tematowi nieco więcej czasu. Co to jest HCL Volt? To środowisko dedykowany interfejs do budowania aplikacji webowych, przeznaczony dla użytkowników biznesowych. Jeżeli myślicie Państwo o aktualnych procesach w firmie, o procesach w obiegach workflow, gdzie potrzebujemy zebrać duże ilości danych od dużej grupy osób, HCL Domino Volt jest właśnie dobrym rozwiązaniem. Na pewno największym beneficjentem są nasi aktualni klienci Domino, ponieważ HCL Volt działa na tej platformie. I co ważne, wszystkie cechy platformy Domino są utrzymane. Bezpieczeństwo, skalowalność, wydajność. Jakie są cechy HCL Domino Volt w stosunku do innych zaawansowanych mechanizmów projektowania aplikacji Domino? HCL Volt to tak zwany low-code development, chociaż nie powinno nazywać tego developmentem, raczej projektowaniem aplikacji. Gdzie można wykorzystać aplikację HCL Volt? Jeżeli w firmie krążą dziesiątki, setki formularzy, nie wiadomo gdzie i która jest ostatnia wersja, Volt jest rozwiązaniem. Jeżeli dział IT nie ma czasu lub możliwości na development prostych aplikacji lub dział IT chciałby przenieść ten koszt na użytkowników biznesowych, Volt jest rozwiązaniem. Kiedy mówimy o digitalizacji procesu w firmie, a taki kompleksowy projekt wymaga dużych inwestycji i developmentu ze strony IT, może warto się przyjrzeć takim aplikacji właśnie jak HCL Volt. Jak działa HCL Volt? Każdy użytkownik, który potrafi przygotować arkusz kalkulacyjny, potrafi także zaprojektować aplikację HCL Volt. Kiedy mówimy o projektowaniu aplikacji, mówimy tutaj o projektowaniu formularzy elektronicznych, które zbierają dużą ilość danych. Mówimy o obiegu workflow, jeżeli wymagane jest zatwierdzenie poszczególnych etapów. Mówimy tu też o monitorowaniu postępu, czyli wersjonowaniu, czyli wynikach zebranych z takich właśnie dokumentów. Jeżeli wymagana jest integracja, także z zewnętrznymi aplikacjami, jest to możliwe w ramach aplikacji Volt. Korzystamy tylko z przeglądarki internetowej. Opcja typu przeciągnij, upuść to typowy sposób projektowania aplikacji właśnie w HCL Volt. Aplikację można zaprojektować od zera, ale można także z gotowych szablonów, na przykład z arkuszy kalkulacyjnych typu Excel. Jeżeli jest to wymagane, można również takie aplikacje uzbroić w odpowiedni obieg dokumentów.
Oczywiście deweloper w kolejnych krokach może takie aplikacje dodatkowo zintegrować z innymi systemami, bazami danych lub wprowadzić jakiś branding czy dodatkową wizualizację dla takiej aplikacji. Ale nie jest to absolutnie konieczne. Informacja dla tych znających platformę Domino. Tak, efektem aplikacji Volt jest typowy plik NSF, czyli podstawowy format, który można zobaczyć w Domino Designerze, ale absolutnie nie jest to wymagane, ponieważ aplikacja Volt utrzymuje schemat, strukturę aplikacji automatycznie. I efektem jest w pełni działająca aplikacja, dostępna również na urządzeniach mobilnych. Dodatkowo otrzymujemy pełną statystykę z zebranych danych aplikacji w postaci graficznej. To, co jest ważne w naszym regionie, HCL Volt jest dostępny w 31 językach, w tym języku polskim automatycznie. Nie chciałbym jednak skupiać się na aspektach technicznych czy samym sposobie projektowania aplikacji, ale raczej na czym, do czego HCL Volt może nam się przydać. Do czego nasi klienci wykorzystują HCL Volt? Formularze w ramach onboardingu nowego pracownika, rejestrowanie na szkolenia, wszelkiego rodzaju ankiety, wnioski to tylko kilka przykładów z typowych aplikacji zastosowania HCL Volt w biznesie. Kilka przykładów bezpośrednio z HCL, gdzie sami wykorzystujemy HCL Volt. W trakcie uruchamiania procesów obsługi klienta, partnerów HCL Software potrzebowaliśmy oprócz głównych systemów także aplikacji wspomagających, operacje taktyczne, różnego rodzaju programy, inicjatywy i tutaj Volt sprawdził się znakomicie. Przykłady. Cennik naszych produktów publikowany dla partnerów biznesowych wymaga bieżącej aktualizacji. Utrzymujemy go właśnie w HCL Volt. Kalkulator zliczający punkty wymagane dla usług typu Domino Restart Campaign. Jest to też nasz kalkulator zbudowany w HCL Volt. Zgłoszenia zapotrzebowania na różnego rodzaju akcje marketingowe też utrzymujemy w tej aplikacji. Monitorowanie współpracy z kluczowymi klientami rozwiązań Digital Experience jest też zbudowane w oparciu o formularze elektroniczne. Rejestracja na prowadzone przez HCL webinaria, czy rejestracja do programów beta też stworzone są właśnie w aplikacji HCL Volt. Najważniejsze w tych aplikacjach jest to, że zostały one zaprojektowane praktycznie na zawołanie, w bardzo szybkim tempie i automatycznie w dużej mierze przez użytkowników biznesowych. Zachęcam Państwa do zapoznania się z możliwościami HCL Domino Volt. Wystarczy w wyszukiwarce wpisać HCL Domino Volt i znajdziecie Państwo mnóstwo filmików instruktażowych, dokumentacji, blogów czy informacji o wdrożeniu HCL Volt w biznesie. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do bezpośredniego kontaktu. Zorganizujemy dla Państwa dedykowany warsztat z HCL Domino Volt. Pozdrawiam serdecznie, Wojciech Wilk, HCL Software.